Hans Christian Andersen. Calineczka. Tłumaczyła Cecylia Niewiadomska. Czyta Dormitria. Pewna dobra kobieta bardzo pragnęła mieć maleńkie dziecko, ale nie wiedziała, skąd by je wziąć. Poszła więc do czarownicy i rzekła: Tak bym chciała mieć malutkie dziecko. Powiedz mi, co robić, żebym je miała. O, to trudno, powiedziała czarownica. Mogę ci doskonale poradzić. Masz tu ziarenko jęczmienia. Ale to nie jest takie zwyczajne ziarenko, które sieją w polu albo sypią kurom na pokarm. Zasadź je starannie w doniczce do kwiatów, a zobaczysz, co z tego będzie. Dziękuję, rzekła poczciwa kobieta i zapłaciła jędzy 10 groszy, bo tyle to ziarnko kosztowało. Po powrocie do domu zasadziła je starannie w doniczce od kwiatów i zaraz pokazała się mała roślinka. Okryła się pięknymi listkami, a w środku wyrósł jakiś kwiat złoto-purpurowy, podobny do tulipana, tylko zamknięty jak pączek. Cóż to za prześliczny kwiat, rzekła kobieta. I tak była zachwycona, że całowała złote i czerwone płatki. W tej samej chwili jednak kwiat z wielkim łoskotem otworzył się i w środku na zielonym dnie kielicha, gdzie zwykle mieści się słupek kwiatowy, stała sobie prześliczna mała dziewczynka. Nazwali ją Calineczką, gdyż była maluchna, jak młoda pszczółka, tylko daleko zgrabniejsza. Kobieta wzięła zaraz łupinkę orzecha, ażeby w niej urządzić kolebkę dla swego dzieciątka. Fiołkowe płatki posłużyły za śliniaczek, a jeden płatek róży za kołderkę. W nocy Calineczka spała wybornie, a w dzień się bawiła na stole. Dobra kobieta postawiła na nim talerz z wodą otoczony wiankiem kwiatów, których łodyżki były zanurzone w wodzie. Listek tulipana zastępował łódkę. Dwa pręciki kwiatowe stanowiły wiosła i Calineczka pływała sobie po talerzu od jednego brzegu do drugiego. Ślicznie to wyglądało. Umiała też śpiewać tak ładnie, że nie można tego opisać. Jednego razu w nocy, kiedy Calineczka spała sobie spokojnie w kołysce na stole, przez wybitą szybę wskoczyła do pokoju ropucha. Szkaradne to było stworzenie, ciężkie, grube, mokre i bardzo ciekawe. Zaraz spostrzegła Calineczkę śpiącą pod różanym płatkiem. Mruknęła. Bardzo ładna żona dla mojego syna. I razem z kołyską zabrała dziecinę, wyskoczyła do ogrodu i zaniosła ją do swego mieszkania.
Znajdowało się ono w czarnym, gęstym błocie nad strumieniem. Syn ropuch brzydszy był jeszcze od matki, chociaż bardzo do niej podobny. Krak, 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 brak, krak, krak. Tylko tyle umiał powiedzieć, gdy ujrzał Calineczkę. Nie mów tak głośno, szepnęła mu matka. Obudzisz ją i może nam uciec, bo jest lekka jak puszek łabędzi. Trzeba ją przynieść na liść wodnej lilii, aż na środek strumyka. Tam będzie jak na wyspie, a tymczasem przygotuję dla was mieszkanie w głębi błota. Po powierzchni strumienia pływały zielone okrągłe liście wodnych lilii. Ropucha wybrała największy, który zarazem leżał najdalej od brzegu i na nim umieściła łupinę orzecha ze śpiącą Calineczką. Kiedy dziewczynka zbudziła się rano i zobaczyła, gdzie jest, zaczęła płakać. Wokoło była woda głęboka, ani sposób dostać się z listka do brzegu. A ropucha tymczasem urządzała w głębi błota mieszkanie dla młodej pary. Przyozdobiła ciemną i szkaradną jamkę trzciną i wodnymi roślinami, żeby się synowej podobała. Popłynęła wraz z synem do listka, aby przenieść kolebkę panny młodej. Ujrzawszy Calineczkę, ukłoniła się jej w wodzie bardzo głęboko i rzekła chrapliwym głosem. Oto mój syn, mości panno. Zamierza ożenić się z tobą i właśnie urządzamy wam wspaniałe mieszkanie w głębi błota. Krak, krak, brak, krak, krak, powiedział syn ropuchy. Zabrali piękną kołyskę i odpłynęli znowu, a Calineczka usiadła na liściu i płakała okropnie, bo nie chciała mieszkać u brzydkiej ropuchy i być żoną jej syna. Małe rybki, co pływały w wodzie koło listka, słyszały całą przemowę ropuchy, a teraz im przykro było słuchać płaczu dziecka. Więc wychyliły główki nad powierzchnię wody, aby zobaczyć młodą narzeczoną. Ale na widok prześlicznej dziewczynki tak im się jej żal zrobiło, że postanowiły ją obronić. Nie bój się, powiedziały, nie dostanie cię brzydka ropucha. Zebrały się wszystkie razem dookoła łodyżki, na której się trzymał listek, i przegryzły go ostrymi zębami. Listek popłynął z prądem strumyka daleko i ropucha już go dogonić nie mogła. Calineczka cieszyła się bardzo z tej podróży. Wszystko bawiło ją niezmiernie. Mijała wsie i miasta, łąki, pola, lasy, a ptaki na gałązkach przyglądały się jej i śpiewały wesoło. Patrzcie, patrzcie tylko, jaka prześliczna dziewczynka, a jaka malusieńka. Calineczka uśmiechała się do nich nawzajem, a listek płynął dalej, aż do innego kraju. Prześliczny biały motyl usiadł na listku lilii, aby się lepiej przyjrzeć maleńkiej dziewczynce. Słońce świeciło ślicznie, woda błyszczała jak srebro. Wszystko jej się podobało. Zdjęła swój pasek i przywiązała nim motyla do listeczka. Teraz popłynęła jeszcze prędzej. Wtem, och, jak się przelękła. Chrabąszcz ogromny porwał ją z listka i uniósł het wysoko na drzewo.
Najbardziej jej żal było pięknego motyla, którego przywiązała do listka. Jeśli się nie urwie, umrze chyba z głodu. Ale niedobry chrabąszcz nie troszczył się o to. Posadził ją wysoko na wygodnym liściu, przyniósł jej miodu z kwiatów i powiedział, że jest bardzo, bardzo ładna, chociaż niepodobna wcale do chrabąszcza. Wkrótce zaczęły schodzić się inne chrabąszcze mieszkające w pobliżu, by zobaczyć Calineczkę. Gospodarz sadzał gości na najpiękniejszych liściach. Ach, jakaż ona biedna, ma tylko dwie nogi, zawołała jedna młoda chrabąszczówna. Różków wcale nie ma, dorzuciła druga. A jaka cienka w pasie, fe, podobna do człowieka. Szkaradna, zdecydowały wszystkie razem. Naprawdę Calineczka była bardzo ładna i taką się wydawała chrabąszczowi, który porwał ją z listka lilii. Ale gdy wszyscy zaczęli ją ganić, też uwierzył, że jest brzydka. I już chciał się jej pozbyć. Odniósł ją więc na łąkę i posadził na polnym kwiatku, żeby tylko nie mieć jej w domu i żeby sąsiedzi nie śmiali się z jego gustu. Calineczka płakała bardzo, że jest taka brzydka, iż chrabąszcz nawet nie chce patrzeć na nią. Ale cóż miała robić? Przecież naprawdę była bardzo ładna. Całe lato przeżyła mała dziewczynka sama jedna w wielkim lesie. Z trawy uplotła sobie wygodne łóżeczko i zawiesiła je pod listkiem koniczyny dla ochrony od deszczu. Żywiła się sokiem kwiatów, a piła rosę, która stała co rano na trawie, liściach i kwiatach. Tak upłynęło jej lato i jesień, ale nadeszła zima, długa, mroźna, zimna. Wesołe ptaszki odleciały sobie do ciepłych krajów. Kwiaty powiędły, drzewa stały się nagie, ogołocone z liści. Nawet listek koniczyny, pod którym uczepiła swe łóżeczko, zwiądł, skruszył się i opadł. Zimno jej też było strasznie, bo sukienki zupełnie się na niej podarły, a sama była taka maleńka i drobna. Zamarznie chyba. Wkrótce i śnieg zaczął padać, a każdy płatek śniegu znaczył dla niej tyle, co dla nas pełna taczka, bo przecież była tylko calineczką. Otuliła się w suchy listek, ale ten pękł i zaraz znowu drżała z zimna. Tuż koło lasu rozciągało się pole rozległe, niegdyś zbożem okryte, teraz zboże zrzęto od dawna i spod śniegu wyglądały tylko nagie suche źdźbła twardej słomy. Dla takiego maleństwa stanowiły one las prawdziwy. Dziewczynka przesuwała się pomiędzy nimi, drżąc z zimna, potykając się o grudki ziemi lub zapadając w śnieg, niewiele grubszy od kożuszka w śmietance.
Na koniec doszła do mieszkania bogatej myszy polnej, która miała tu pod ziemią swoją norkę. Ciepło tam było i bardzo wygodnie. Izba obszerna, kuchnia i spiżarnia pełna zboża. Calineczka stanęła we drzwiach jak żebrak i cieniutkim głosikiem poprosiła o ziarnko żyta lub jęczmienia, gdyż od 2 dni nic nie jadła. Biedne stworzenie, rzekła myszka litościwie, chodźże do ciepłej izby. Zjemy razem podwieczorek. Maleńka dziewczynka podobała jej się bardzo, to też powiedziała do niej przed wieczorem. Możesz zostać u mnie przez zimę, tylko musisz mi za to utrzymywać porządek i czystość w mieszkaniu. A w chwilach wolnych opowiadać ciekawe historie, które niezmiernie lubię. Calineczka naturalnie zgodziła się z największą chęcią i tym sposobem miała zapewniony dobrobyt przez całą zimę. Będziemy mieli dzisiaj odwiedziny, rzekła mysz pewnego dnia. Co tydzień odwiedza mnie bogaty sąsiad. Ho, ho, to pan. Mieszkanie ma większe ode mnie. Co za salony. A chodzi w aksamitnym futrze. Gdyby się z tobą ożenił, zrobiłabyś los, moja droga. Tylko że ślepy jest, nic nie widzi. Musisz mu opowiedzieć najpiękniejsze ze swoich bajek. Calineczka nie troszczyła się jednak o to, czy się spodoba sąsiadowi, który był zwyczajnym kretem. Zjawił się wkrótce w swoim aksamitnym futrze, a mysz polna przyjęła go bardzo uprzejmie. Był niezmiernie bogaty i bardzo uczony. Mieszkanie miał ogromne, 20 razy większe od norki myszy polnej i mógł mówić o wszystkim. Nie lubił tylko słońca i kwiatów, których nie widział nigdy. Złe też miał o nich zdanie. Calineczka śpiewała piosenkę o chrabąszczu, a potem o chłopczyku, co grał na fujarce. I kret się w niej zakochał. Nie mógł zapomnieć jej głosu i myślał, jakby to było przyjemnie mieć żonę, która by mu tak śpiewała. Ale nic o tym wszystkim nie powiedział, gdyż był bardzo przezorny. Niedawno zbudował sobie właśnie nowy korytarz od swojego domu do mieszkania myszy i pozwolił obu damom spacerować po nim do woli. Ostrzegał tylko, żeby nie przestraszyły się martwego ptaka, który tam leży na środku. Musiał niedawno umrzeć, bo jest jeszcze cały, z dziobem, z piórami i pochowano go w tym samym miejscu, gdzie kret przekopał swój korytarz. Zaraz nawet zapragnął pokazać to wszystko gościnnej gospodyni i miłej śpiewaczce. Wziął więc w pyszczek kawałek spróchniałego drewna i szedł naprzód, oświecając im posępną drogę. Kiedy doszli do miejsca, gdzie leżał martwy ptak, podniósł nos w górę i odrzucił ziemię przez otwór, który powstał tym sposobem. Padł blady promyk słońca i oświetlił leżącą na ziemi jaskółkę.
Biedactwo przytuliło do boków skrzydełka. Nóżki skurczyło i schowało w piórka. Główkę przechyliło gdzieś na bok, że nawet widać jej prawie nie było. I leżało sztywne bez życia. Widocznie mróz ją zabił. Calineczce okropnie żal się zrobiło ptaszyny. Wszystkie ptaszki lubiła bardzo za to, że w lecie tak ślicznie śpiewają. Ale kret był innego zdania. Teraz już śpiewać nie będzie, rzekł, trącając ją nogą pogardliwie. Nędza to straszna urodzić się ptakiem. Dzięki Bogu z moich dzieci żadne nim nie będzie. Cóż posiada takie stworzenie prócz swego kwi-kwi? Bez wartości. Przyjdzie zima i z głodu umiera. Bardzo rozsądne słowa, powiedziała mysz poważnie. I cóż ptakowi z tego śpiewu i świergotu, kiedy nadejdzie zima? Marznie i głód cierpi. To nic wesołego. Calineczka nie wyrzekła ani słowa, ale kiedy tamci się odwrócili, pochyliła się nad jaskółką, odgarnęła piórka i ucałowała ją w zamknięte oczy. Może to ona w lecie tak ślicznie śpiewała nad moim listkiem koniczyny, pomyślała sobie w duszy. I tyle jej zawdzięczam przyjemności. Biedna, biedna ptaszyna. Kret tymczasem zatknął znowu otwór ziemią i odprowadził damę do mieszkania.